Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ponownie <clears throat> witamy bardzo serdecznie wszystkich, którzy w jakikolwiek sposób towarzyszą naszej pielgrzymce poprzez swoje zainteresowanie, poprzez to, że dopytują się może, czy my dalej idziemy, jak tam nam na tej drodze jest. Więc chciałem powiedzieć, że nocowaliśmy oczywiście w Innsbrucku w seminarium duchownym, w którym zostaliśmy już chyba wczoraj mówiłem, bardzo dobrze przyjęci, ale z tego seminarium musieliśmy dzisiaj wrócić na trasę do miejscowości Hall, w której wczoraj zakończyliśmy właśnie naszą drogę. No i z tej miejscowości wyruszyliśmy właśnie w kierunku Brennero do granicy. Dzisiejszy dzień był pięknym dniem, bo pogodę mieliśmy bardzo ładną, ale był jednym z trudniejszych dni, ponieważ no nie wiem, czy nawet nie jest jednym z najtrudniejszych dni, gdy chodzi o takie górki. Bardzo dużo było drogi pod górę i to nie bardzo takie łagodne nachylenie tej góry było, tylko naprawdę dość znaczne. Ale myślę, że rekompensowały nam te różne trudy, te właśnie śliczne widoki. No i widzieliśmy no, Alpy w przeróżnych, w, przeróż, w najprzeróżniejszym wydaniu, że tak bym powiedział. No i jest to no chyba rzeczywiście dopiero na, na miejscu, gdy się jest i gdy się to wszystko ogląda, to człowiek wie, jak te Alpy wyglądają. No chyba że bardzo dużo podróżuje samochodem. Ja nie miałem tego, takiej możliwości, żeby tak często gdzieś w tych stronach bywać. A teraz, ponieważ przechodzimy, to widzimy, mamy możliwość się rozglądać, patrzeć. No ale też musimy uważać na drodze, bo niejednokrotnie idziemy jednak drogami takimi głównymi. One nie są oczywiście te naj, najruchliwsze wszystkie, ale mimo wszystko no trzeba, mimo że, że, że zwykle chodzi się lewą stroną drogi, gdy, gdy idziemy, to w tych górach trzeba było wielokrotnie przechodzić na prawą stronę, po to tylko, żeby nie stwarzać jakiegoś wyjątkowego zagrożenia na drodze, bo jest to po prostu, byliśmy bardzo niewidoczni, gdybyśmy szli tylko i lewą stroną drogi. Dzisiaj, no właściwie, <clears throat> cóż takiego było charakterystycznego w naszym dniu? Może tutaj Piotr mi podpowie.
Spotykaliśmy osoby, które pytały nas o cel naszej pielgrzymki i tam wspierały nas
Głośno.
e, W tym trudzie pielgrzymowania dobrym słowem.
Tak, było rzeczywiście yy, wiele takich pytań, bo jak ludzie widzą, że idzie takich dwóch z chorągiewkami na plecakach i yy, pod górę, no to rzeczywiście no nie jest to taki zwyczajny widok na, na, na co dzień, yy, częsty. Yy, bywały takie sytuacje, że rzeczywiście ludzie trąbili do nas, żeby nam jakoś pomachać, żeby nas pozdrowić. I to dla nas było miłe, od razu tak jakoś bardziej <laughs> siły wstępowały z powrotem do nóg. No i y, kiedy już się zbliżało popołudnie, oczywiście no, <laughs> nie mamy takiego bardzo silnego samochodu, który może po wysokich górach jeździć i y, na pewno to nas troszeczkę też ogranicza, gdybyśmy chcieli nieraz coś może więcej, no ale ogólnie jest to dla nas jednak bardzo duża pomoc. Na szczęście tylko raz przyszło nam nocować właśnie w tym samochodzie. Dotychczas księża proboszczowie, którzy nas przyjmowali, czy inne jakieś osoby, czy siostry, tak jak było już wspominane poprzednio, to, no to po prostu było wszystko wiadome, że, że to są jakieś dary od Pana Boga dla nas po prostu, że my możemy się przenocować pod dachem, umyć się pod prysznicem niejednokrotnie. Czasami bywało, że po prostu była umywalka, ale na szczęście było troszeczkę chociaż i nieraz ciepłej wody też, więc można było sobie na to pozwolić, żeby się jakoś ogarnąć na następny dzień. Za to jesteśmy wdzięczni Panu Bogu i tym wszystkim naszym dobrodziejom, za których się zawsze staramy modlić każdego dnia. Każdego dnia odmawiamy całe cztery części Różańca Świętego, a potem jest jeszcze dodatkowo piąta część, która jest poświęcona modlitwie szczególnej za <clears throat> wszystkich naszych znajomych, dobrodziejów, tych, którzy o modlitwę nas prosili. Bardzo często indywidualnie za wiele osób się modlimy i niech one o tym wiedzą, że nie jest to tylko tak, że tak, tak pamiętaliśmy, tak ogólnie. Więc to jest dla nas też duże zobowiązanie, żeby, żeby te wszystkie prośby zapamiętać i je omadlać w czasie naszej drogi. No w ostatnim czasie trochę mnie pobolewa właśnie drugi dzień, właściwie noga, ale bardziej tak się czuję, jakby mnie coś, jakieś, jakieś tam owad czy coś tam ukąsił i taki mam no troszkę, no trochę mnie to na razie boli i mam nadzieję, że poradzimy sobie z tym. Już tam i te wapna i inne rzeczy tam stosuję. No i mam nadzieję, że, że, że ta droga będzie jakoś tam mogła dalej przebiegać w normalny sposób. W dniu dzisiejszym przeszliśmy prawie trzydzieści kilometrów i myślę, że no już tak nas tutaj straszono, że właściwie Pogoda ma się zmieniać bardzo w dniu dzisiejszym. Miała się już zmienić tutaj po tej naszej stronie i mówili, żebyśmy czym prędzej starali się być już tam po włoskiej stronie, bo jak tutaj się brzydka pogoda robi, to tam już jest ładnie. I no zobaczymy, miejmy nadzieję, że, że jutro doświadczymy ładnej pogody i że nie będziemy mieli problemu żadnego we Włoszech, żeby, żeby tam się właśnie odnaleźć w tym naszym pielgrzymowaniu nadal i że ta pogoda będzie dopisywała. No nigdy nie myślałem, że może być tak ciepło w takim czasie, bo u nas jest no, tam kilkanaście stopni nieraz, a tutaj <laughs> myślę, że temperatury są bardzo, bardzo wysokie momentami w ciągu dnia. Także dwadzieścia do dwudziestu pięciu stopni myślę, że na pewno też bywają takie temperatury. No i musimy dbać o to, żeby jednak zawsze być nasmarowanym, <laughs> posmarowanym na twarzy, na rękach, bo, bo może potem to bardzo boleć, jeżeli się tego nie zrobi. Chcemy powiedzieć, że te wszystkie głosy, które dochodzą do nas, o tych, którzy nas, o nas pamiętają, którzy nas pozdrawiają, to są dla nas bardzo miłe głosy i za, za nie bardzo dziękujemy. I one nas zawsze do tego zobowiązują, żeby, żeby to jakoś zrekompensować inaczej, może, no, żeby to oddać jakiś, w jakiś sposób w formie też naszej modlitwy. Wiem, że już wkrótce nastąpić ma zmiana tutaj mojego kompana, który będzie to, to mi towarzyszył w drodze, więc już w tej chwili chciałem powiedzieć, że wspaniale mi się tutaj pielgrzymowało w obecności Piotra Najduka, który, który jest bardzo miłym człowiekiem, wierzącym, pokornym i po prostu nigdy nie myślałem, że, że tacy ludzie jeszcze są w ogóle. Dlatego bardzo się cieszę i, i, i tak mi trochę smutno, że będziemy musieli już się niedługo pożegnać. A jeżeli nie wróci Daniel, to jeszcze ktoś inny przyjdzie. Nie wiem kto. Daniel o tym, o to tam się troszczy. W każdym razie dzisiaj chcemy powiedzieć, że ksiądz proboszcz z parafii, która znajduje się w miejscowości Matrei am Brenner, ksiądz proboszcz słyszał, że właśnie pan Mieczysław, który nam tutaj towarzyszy samochodem, przyszedł po prostu z informacją, że my idziemy. On nie, nie za bardzo zrozumiał, myślał, no to jak to proboszcz gdzie będzie nocował, bo myślał, że tylko kierowca nas szuka noclegu. A on mówi, nie, oni tam idą i ja teraz ich przywiozę, żebyśmy tutaj mogli się przespać i jutro znowu wracamy na trasę w tamto miejsce, gdzie dzisiaj skończą. Więc ksiądz proboszcz zadbał o to, żebyśmy mieli dzisiaj nocleg. Mieszkamy chyba pierwszy raz w takim jakby gasthausie, w pensjonacie. Bardzo mile nas tutaj przyjęła gospodyni tego domu. No i jest taka zatroskana. Zresztą naprawdę ci, którzy wiedzą, że idziemy na nogach, to oni są dla nas wyjątkowo mili i, Szanują to bardzo i podziwiają. My uważamy, że to tak aż nie ma co przesadzać, bo wielu jest pielgrzymów, którzy w znacznie trudniejszych warunkach pewnie pielgrzymują, chociaż wcale nie uważamy, że jest łatwo. No i wierzę, że, że Pan Bóg nam da, że jednak po przekroczeniu tej granicy włoskiej będziemy mogli przez Asyż dotrzeć do Rzymu i tam się spotkać z Ojcem Świętym Franciszkiem, a przede wszystkim też pójść, pomodlić się przy grobie świętego Piotra i naszego polskiego papieża świętego Jana Pawła drugiego. Pozdrawiamy Was wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie, od nas wszystkich, od Piotra, od Mietka, który też stara się nam tutaj zapewnić, jak tylko jest jakaś taka szansa, żebyśmy, no, żebyśmy nie byli czy głodni, żeby nam się pić nie chciało, jeżeli może oczywiście podjechać, bo teraz będą coraz większe trudności, będziemy się pewnie spotykali na początku dnia i pewnie na końcu dopiero. Ale naprawdę nam bardzo pomaga i staje się czasami takim naszym kwatermistrzem, co jest dla nas wielką pomocą, ponieważ jak dochodzimy już do miejsca noclegu, to nie zawsze jest tak, że musimy od razu teraz się szykować, żeby chodzić i pytać, czy ktoś nas łaskawie przyjmie, ale czasami jest już to po prostu gdzieś tam no, obstalowane, że tak możemy powiedzieć, przez Mietka, który myślę, że w bardzo <laughs> żywiołowy sposób próbuje <laughs> po niemiecku, który tak troszeczkę ten niemiecki tak zna mniej więcej, ale pewnie w bardzo ciekawy sposób te wszystkie braki słów, czy tam czegoś uzupełnia swoją taką osobowością bardzo wesołą i, i dobrze, bo dzięki temu ci ludzie też widzą nas w taki jeszcze bardziej sympatyczny sposób i chętniej nas pewnie przyjmują. Bardzo dziękujemy. Pewnie znowu przedłużyliśmy, ale to jest tak jest, jak się pisze, mówi wieczorem, kiedy my się już do spania prawie szykujemy, bo wtedy dopiero możemy coś y, troszeczkę z tego czasu znaleźć. Więc y, jeżeli ciągle się coś przedłuża, to was przepraszamy za to, ale życzymy wiele, wiele Bożej, Bożej opieki, błogosławieństwa Bożego, szczególnie tym wszystkim, którzy modlą się za tych dwóch, którzy, i trzech właściwie, ale dwóch, którzy idą na nogach i żeby dali radę dojść i żeby im sił nie zabrakło. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.